Hej, cześć, to jest Yakuza i zapraszam was do odcinek z serii Slay the Spire. Dziś zagramy e, pancernikiem, znów nagrywam. Myślę, że boss nie załatwi, a aż to tak dobrze. Ogniska do leczenia prawie w ogóle nie używałem przed bossem. A, ulepsz kartę. E, sklep jest blisko. W miarę. E, ogniska, ogniska. E, poszedł tam wtedy na trzech bossów, kurde. E, nie wiem, tylko kogo shota rzucał. E, co dostanę? No już karty. E, cholera, nie wyszło to dobrze. Dobra, weź to ataki, żeś może brał wcześniej. Więcej. Złoto wydałem na to całe, więc... Ciekawe, pójdę i tak pójdę, tylko może tu. Chciałbym tu pójść. No dobra, trzy malki, pytajnik i boss. Znaczy mini boss. Ech to. I teraz mogę atakować. O, jeszcze jeden, kurde, zapomniałbym. A z drugiej strony mógłbym wszystkim atakować i tak bym uleczył sześć. No, teraz się to przydaje. Jest ta karta nie będzie taka zła na wszelki wypadek. Nalewającego. A to. Nie, pytajnikami, bo tam by było za... Prawie kart by nie dostał. E, dobrze. To nie do końca dobrze. I teraz słowo dostałem. E, chciałem tak. Ten padł. A nic nie dobrałem ciekawego. I jeszcze osiem dostanę.
Się nieźle pobijałem. I zginął. No to biorę. Co ty kombinujesz? Obronić się. Dosyć dużo go walnąć. Dobrze, to może znowu pójść. jedenaście trzeba walnąć. Eee, pobierz. I zginął. Całe combo. Eee, już sam nie wiem. Spróbuję. O, toksyczne jajo, świetnie. Przez to karty, które są ruszone umiejętności. E, dobra karta. Jest około się na mikstur. To to kupię. Tu będę dwóch bossów. A, tylko dwa blisko tam. To tu muszę. To jest słabość. Chciałem go atakować, kurde. Eee, Palnij. Wyjście w obrażenia będzie. Dobra. E, użyj teraz. Nara. Żegnam pana. On to potrzebuje. Ja nie. Mam to i to przecież.
Przywołaj. Znowu wrażliwość. Idea na sześćdziesiąt dziewięć liczba. Idea liczba sześćdziesiąt dziewięć chciałem powiedzieć, a wyszło to naokoło. Zawsze tak wychodzi. No, lepiej go atakować teraz. Jezus, słabo go walnąć. E, trzynaście, tylko na mnie, że nie na mnie. Zginął. Jest trzynastka na niego. Nie, beznadziejne. Prężej muskułów. I ognisko. Leczenie trzy. To. Idę zrobić tak jak wtedy. <laughs> Bez prawie leczenia. Eee, dobra, leczenie tu. Nie liczy się. Eee, o, sklepikarz. Ognisko, kurde. O nie, on znowu. Czyli on później był niż eee, poprzednia rozgrywka. Ty też sześćdziesiąt dziewięć. Co z tymi potworami? To idzie na górę, a tym walę wszystkim w łeb. Walnąć tym. I tyle. Mój brzuch zaczyna być głodny. Eee, zawsze głodny. Beznadziejny artefakt. Eee, barykada. Może wyjdzie, to co chce. Atakować go szybko. Zamienię moje osiemdziesiąt sześć monet.
Ach, to, to mogę znowu. Oj, zginął szybko. Rytuału. No dobrze, to dalej. To bez ogniska i to. Nie to. Bardziej na więcej turze. Coś ciekawego? No, okrążenie usługów. To było dobre, to też. Rzucam atak. I dalej. sześćdziesiąt dziewięć znowu. Typie. I to. Znów osłabienia daje. To znowu idziesz. dwadzieścia siedem to każdy miał. Walnięty. No co, nie obroni się ty za mocno. Czwóreczka. Obrona. Walnąć czy bronić? Bronić. I piąteczka później. Tak. I ty też.
Padasz. Kocmołku. A kolejny nie biorę, żadna z tych kart nie usatysfakcjonuje mnie. Znowu to. Ale to bierzemy. Co jest? A, idź, bierz do ciagra. Rytuał. Czy to i to musiał wejść. No po drugim jest lepszy. Lepsze. A, będzie atakować. A jeśli nie... Ech, to... Ech, o, zrób to. Jeśli mogę, to potem nie będę mógł się w ogóle obronić. Zawsze ryzykuję. Wtedy też zaryzykowałem i, i zaryzykowałem i padłem, bo nie zauważyłem, ile zadaje mi obrażeń. Jest. Dobrze, to. Dzielisz to. I takie coś. A jeden tym. I nie atakować. Pięć siły. No to chcę siekać. dwadzieścia jeden. Stary. To. A tak. Go szybko załatwić. A idzie nad szybko. siedemnaście. O, będzie walić.
Ach to. A pada. Bo jeśli broni mógłby jeszcze paść. Teraz się udało dalej pokonać. Podwójnie. Kolos. A niestety. Ale za to. A bez mikstur. Aha. Lewą stroną trzeba. Już bo to tylko dojdzie trudniej. Odobiorę. I nic ciekawego. Realnie. To. Nie myślę, że to w tej turze. W tej turze! Jechanej tej turze to jest. Obronić. Gówno zrobię teraz. Kurde. Palnięty. Dobrze, to i wszystko. Obronione. szesnaście. To. Nie załatwię go. Obronię wszystko. A i teraz... Tym kolor. To. I padły.
Dobrze. Jeszcze wykluczenie. Artefakt. Dobra, kupuję. No, kreweteczka. Czy jak to się nazywa? Ceramiczna ryba. Jest. Znów dostanę. Dopiero się leczyłem. Się leczy się podczas podróży. No może siła powinna wziąć. W tej turze robimy to. Wygrana. Zaatakuj, ile masz w bloku. Może. Aby na to wyhaczał. Odobierz to. Użyj to. Wszystko lepszone. dwadzieścia. Jednak nie wyklucza. Wrażliwość daje. No powiem to. Nic więcej nie zrobię. Leczy, kurde, wiedźma. Siedem. A wreszcie się bronią. Jedno wrażenie, kurde. Już wleczy się, starucha. Ani siła. Nadal bafuje.
trzynaście. No i jeszcze więcej, bo wrażliwość chyba miała. Dwa razy. To mogę brać. To. I padło. No, no i tak nie wezmę. Nie. Nic z tych rzeczy. Dobra. Tak wykupanie artefaktów się nie opłaca. Lepiej ulepszyć lub wypocząć. Czyli wypocząć lub ulepszyć, no tak. piętnaście. Czy dwadzieścia. siedem i czternaście. Raczej poszło w plesy. piętnaście i dalo. I dolo. Co chciałem powiedzieć. A mogę tu nie używać, bo i tak nic to im tas nie da. To zniknie im. Obrona. Podwojenie obrony. Mogłem zaatakować, kurde. No wam turę szybciej załatwienia go. Tyle o dwójkę. Dobrze. A nic mi nie zrobią. Następny tur będę musiał uważać. Na następnych przeciwników. Dobrze. Nie za dobrze poszło. Prawie całe życie. Tylko cztery zostało.
Dobra. Udało się wszystko. Wrażliwość energia, dobierz kartę. To i podwój to. Bo to jest tak się nie przydało. Padły. Zobaczymy, czy to się przyda. Z tego. Mierzcie. Tyle monet. Co tu mamy? Ach. Niestety nie za bardzo. Żółwka jest niefajny przeciwnik. Gnamy przez wszechświat, żeby tu je jechać serducho. Prawie to robimy to. To trzynaście. Mówię, że padnę. Auto zostanę na pewno. Trójeczka, jeszcze siedem mam, ach to osiem. No dobra. To jest sto procent przegrana. Koniec gry. Cholera. Za to już i ten odcinek wrzucę, więc skończcie, skończyliście się. Hej, cześć, pa.